Szczęść Boże Mikołajową porą w drugą niedzielę Adwentu.
Mikołajową porą.
Witamy serdecznie tego wieczoru albo tej nocy.
Świętego Mikołaja.
Tak.
Pewnie do grzecznych dzieci Mikołaj przyszedł, do niegrzecznych pewnie też przyszedł, ale nie z prezentami.
I to nie jest taki krasnal jak tutaj, tylko prawdziwy biskup z łukiem i pastorałem.
Proszę bardzo, krasnale są wśród nas, witamy serdecznie, cieszymy się.
Tak.
A teraz będziemy to udostępniać, udostępnij i poszło. I krasnale są wśród nas,
Wyciszamy
Okej, bo...
witamy serdecznie.
panowie na konferencji telefony, po prostu
Tak.
No właśnie, bo tak z każdej strony was słyszałem.
Ja też. A to co, że ja to nadawałem? Nie, to wy to nadawaliście.
nie.
No właśnie, nie wiem, co się wydarzyło.
U mnie to nie poszło.
Teraz każdy na będzie zrzucał. Witamy tych, którzy się z nami witają. Serdecznie was witamy.
Pozdrawiamy was serdecznie.
I
W ogóle
Tak, i w ogóle
i Chorzów, i wszystkie możliwe krańce świata.
tak.
tak, i trzeba nam powiedzieć, że dzisiaj pierwszy raz idziemy dwutorowo na YouTube'a i na Facebooka jednocześnie.
I Żory.
Taka magia tu nastała w sieci internetu.
Jednocześnie.
No dla was, słuchajcie, chcemy się rozwijać, chcemy, żeby to nasze wspólne dzieło Słowa Spokoju w jakiś sposób też pączkowało i pączkowało, nie wiem, czemu powiedziałem pączkowało, ale powiedziałem pączkowało, bo lubię pączki.
Głodny jesteś.
Niech to sobie po prostu idzie swoim torem, niech Ewangelia, niech Słowo Boże się rozszerza. Nie wiem, czy już możemy zacząć, ale 2 minuty minęły, na Facebooku już jesteśmy, kto dołączył, to dołączył. Modlimy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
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 Panie Boże, przyjdź do Chorzowa, przyjdź do Żor, przyjdź do Mysłowic i do wszystkich miejsc, w których po prostu teraz jesteśmy na tym wspólnym dzieleniu się Słowem Bożym. Niech Twoje przyjście przyniesie nam radość. Wołamy do Ciebie, Maranata, chcemy, abyś przyszedł dzisiaj do nas i był obecny w przestrzeni naszego życia, w przestrzeni naszego ducha, aby to dzielenie, które teraz właśnie rozpoczynamy, dało nam obfite owoce w naszym życiu, ale nie tylko duchowym, ale żeby ono wydawało owoce w życiu tym naszym codziennym, pośród naszych przyjaciół, znajomych, współpracowników, do tych wszystkich, do których będziemy docierać. Niech nasze życie będzie Ewangelią, niech ono będzie radosną nowiną o tym, że Chrystus zmartwychwstał i jest pośród nas. Amen.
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 Dzisiaj zacznie ksiądz Mateusz W.
Cieszymy się, że podzieli się z nami doświadczeniem słowa jako pierwszy. Dzisiaj ma też okazję być na ambonie, głosić
Tak jest.
To na pewno będą dobre wieści.
Słowo Boże. Więc o właśnie, dobre wieści.
Jeszcze raz nie słyszałem. Dobre wieści, tak, w ogóle się cieszę, że to jest pierwsza niedziela, kiedy już jesteśmy po serii naszych katechez, które, jak można powiedzieć, wypuściliśmy i wierzymy, że będzie więcej, że się też rozwijamy.
Tak, w ogóle.
No więc dzisiaj druga niedziela Adwentu, idziemy dalej w tej naszej adwentowej wędrówce. Ja dzisiaj też w ogóle miałem okazję głosić Słowo Boże na ambonie, jak już zostałem wywołany. I to, co mnie dzisiaj w ogóle fascynuje, to ten motyw, no mnie to osobiście tak dotyka, tych wielkich świadków Adwentu, czy tak się ładnie też mówi, patronowie Adwentu. No, mamy trzech takich patronów Adwentu, to jest Maryja, to jest Jan Chrzciciel i prorok Izajasz. No i dzisiaj właśnie przyglądamy się w tą niedzielę szczególnie tym dwóm ostatnim, bo to Jan Chrzciciel i prorok Izajasz. No w ogóle Izajasz nam tak mocno towarzyszy przez Adwent, tak chyba w tym tygodniu codziennie w ogóle mieliśmy z księgi proroka Izajasza, z tego co kojarzę. I w ogóle ta liturgia słowa adwentowa w tygodniu jest dla mnie taka pięknie ułożona, że mamy proroctwo z Izajasza i Ewangelia, która pokazuje, że to proroctwo się wypełnia. No i dzisiaj też jakby w tym kluczu mamy zbudowaną liturgię słowa. Prorok Izajasz, to też dzisiaj właśnie mówiłem na homilii, też tym się dzieliłem i na Facebooku, i na Twitterze, że prorok Izajasz tak dokładnie opisał życie Jezusa, że w ogóle ojcowie Kościoła, święty Hieronim go nazwali ewangelistą Starego Testamentu, że podał tyle szczegółów, że zyskał sobie właśnie taki tytuł ewangelisty. No i on dzisiaj nas otwiera nam liturgię słowa i do proroka Izajasza też właśnie odwołuje się Jan Chrzciciel, który wychodzi nad Jordan i cytuje Izajasza, mówiąc: sprostujcie drogi dla Pana, głos na pustyni. I tak, co mnie dzisiaj właśnie dotyka, to to, że jeden i drugi, no, że oni uczą nas właśnie oczekiwania na Jezusa. Po to jest Adwent, żebyśmy się uczyli oczekiwać na Jezusa i każdy z tych bohaterów, tak przynajmniej dzisiaj dla mnie, no każdy z nich uczy nas takiego innego oczekiwania, nie? Izajasz, który no jest takim wielkim prorokiem nadziei, bo to proroctwo, które dzisiaj jest spisane, no to jest proroctwo w bardzo trudnym czasie dla Izraelitów. To jest niewola babilońska, to jest zburzenie świątyni. Izraelici już mają takie poczucie, że Pana Boga już nie ma między nimi, że Bóg ich opuścił, Bóg się wycofał, a Izajasz daje taką obietnicę, że Bóg jest, że Bóg o nich pamięta i że Bóg do nich przyjdzie, że jakby Izajasz mówi, On po nas przyjdzie, On przyjdzie jak pasterz, przyjdzie jako Bóg mocny i mnie osobiście mocno dotyka jako taki właśnie patron Adwentu, jako ten, który mówi, my czekamy na Boga, który przychodzi z mocą. No i oczywiście Jan Chrzciciel, który do tego Izajasza się dzisiaj odwołuje, ale który tak by pokazuje, no tą drogę oczekiwania, nie, na przyjście Mesjasza, że pokazuje, że żeby przygotować się na spotkanie z Nim, no to trzeba przemienić serce. W ogóle też Jan Chrzciciel to też taki piękny tytuł, który, no sorry, ale dzisiaj mnie wszystko jakoś tak dotyka. Jan Chrzciciel, który ma też tytuł, Kościół Wschodni go tak nazywał, ale to też tak ja się z tym spotkałem w wielu źródłach, że Jan Chrzciciel to jest ostatni prorok Starego Testamentu i jednocześnie pierwszy prorok Nowego Testamentu, człowiek dwóch testamentów. I to jest człowiek czy prorok, który już wskazuje bardzo mocno na Mesjasza. On tym już Izraelitom nad Jordanem mówi: zobaczcie, on już między wami jest, tak to można sparafrazować, on się już tu przechadza, już za chwilę go zobaczycie. I to, co jest piękne, to Jan Chrzciciel nie mówi tym Izraelitom: słuchajcie, to jak przyjdzie Mesjasz, to się ładnie ubierzcie, posprzątajcie domy, tak, umyjcie okna, tylko mówi, nie mówi, no chyba że gdzieś tam jest jakiś apokryf, ale ja się z tym nie spotkałem, tylko mówi im: zmieńcie myślenie, nie?
Nie mówię tak?
To nawróćcie się, metanoja. Ja dzisiaj używam takiego sformułowania: przemyślcie na nowo swoje życie, tak? Jeżeli chcecie spotkać się z Mesjaszem, to przemyślcie, co w waszym życiu jest dobre, co jest złe, czego jest za dużo, czego jest za mało. I oczywiście, bo tu też trzeba unikać takiego myślenia, które nam często jakby towarzyszy, że żeby spotkać Jezusa, to ja już muszę być święty, tak? Idealny, tak? Że Panie Jezu, Ty przychodzisz na gotowe. Nie. Ja mogę być taki, za przeproszeniem, rozwalony i Jezus do mnie przyjdzie po to, żeby mnie uzdrowić, żeby mnie wyciągnąć z grzechu, ale ważna jest taka postawa, że ja jakby mam to myślenie, teraz to będzie mocno myślone, mam myślenie, żeby zmienić myślenie, nie? Że ja mam w sobie coś takiego, że ja w czekaniu na Jezusa jestem gotowy, żeby coś w moim życiu zmienić. Może dzisiaj jeszcze pewnych rzeczy zmienić nie potrafię, jeszcze gdzieś tam tkwię w moich przyzwyczajeniach, ale jestem gotowy, że z pomocą Jezusa chcę coś zmienić. I mnie osobiście dzisiaj właśnie dotykają no oni dwaj, i Izajasz, który mówi, Bóg przyjdzie, Bóg wam pomoże, i Jan Chrzciciel, który mówi, słuchajcie, zmieńcie myślenie, bo On już tutaj jest. Zmieńcie myślenie i bądźcie gotowi. No i dzisiaj jakby w tej takiej no, tematyce adwentowej właśnie i Izajasz, i Jan Chrzciciel, ci dwaj prorocy dzisiaj mnie tak gdzieś ciągną, nie? Naprzód. Tyle ode mnie.
Amen. Amen.
Amen.
Mi ta liturgia słowa z takim jednym hasłem się kojarzy.
Amen.
Niecierpliwość. Adwent to czas czekania i tak, no, można powiedzieć, niedawno zaczęliśmy, ale może się pojawiać jakieś znużenie, szczególnie ci, którzy może podjęli jakieś postanowienie dla nich niewygodne, Może już odczuli nie raz, nie dwa to, że takie oczekiwanie w jakiś sposób powoduje no, takie z jednej strony znużenie, zmęczenie tym wyczekiwaniem, wyglądaniem. I widzę, że dzisiaj ta liturgia słowa jakby pokazuje to we wszystkich czytaniach. Tak? Pierwsze czytanie, które nam pokazuje sytuację Izraelitów, którzy są w niewoli, którzy właściwie no, mogą już wątpić w to, czy oni naprawdę wyjdą z tej niewoli. Tak? Izajasz im zapowiada, że już odpokutował swoje winy. Tak? Skoro grzech wprowadził ich w sytuację niewoli, to jest teraz nadzieja, żeby te ręce im, że się tak wyrażę, już zupełnie nie opadły, żeby nie stracili tej nadziei, to będzie właśnie ta droga, tak? Którą trzeba też prostować na pustkowiu, gościniec dla naszego Boga. Tak? Przez pustynię wyjście, tak jak wyszli z niewoli egipskiej, tak samo też z tego Babilonu będą wracać do ziemi obiecanej. Może będą pozbawieni wielu rzeczy, może to nie będzie takie bogactwo, jak było. Natomiast no, żeby nie tracić tej nadziei, o tej wytrwałości właśnie i też jakby niecierpliwości w tych znakach, które przychodzą. I podobny motyw mamy dzisiaj też także w drugim czytaniu, gdzie w liście świętego Piotra mamy motyw tego drugiego czekania, o którym my mówimy w Adwencie, czyli oczekiwania nie na Boże Narodzenie, ale tego oczekiwania na kolejne przyjście Pana Jezusa. I tutaj też 1000 lat jak jeden dzień, jeden dzień jak 1000 lat. Nie jest najważniejsze, kiedy się to stanie. Ważne jest to, żeby twoje serce było gotowe. I ta niecierpliwość też wobec tego powrotu tak naprawdę. Jak to pisze tutaj święty Paweł, że niektórzy mogą mówić, są przekonani, że Pan zwleka, tak? Że się ociąga, że jeszcze nie chce, że nie chce przynieść swojej obecności, swojego błogosławieństwa. Święty Piotr pokazuje, żeby to inaczej interpretować. Bóg nie jest ociągający się, ale jest cierpliwy wobec tych, którzy jeszcze potrzebują czasu, żeby dojrzeć i być gotowym właśnie na to, kiedy On przyjdzie. Tak? Czyli czeka cierpliwie, aż Jego dzieci będą gotowe na to, aż się, <clears throat> nawet jeżeli to będzie dużo kosztować, to ta cierpliwość przyniesie znacznie większe owoce. Więc nie jest ważny ten czas, żeby to się stało już, nagle, szybko, tak? Nawet mamy to piękne powiedzenie po polsku, co nagle to po diable. Pan Bóg jest cierpliwy. <laughs> Pan Bóg jest cierpliwy i w tym czekaniu potrzebujemy mieć taką wytrwałość bez tracenia nadziei właśnie. I przykładem tego właśnie dzisiaj widzimy w Ewangelii Jan Chrzciciel, który pokazuje, to jest ten, który wskazuje właśnie, oto baranek Boży. Tak?
Zobaczcie, to Królestwo Boże już przychodzi, ono się już spełnia. Możecie zobaczyć, że ten jest mocniejszy. Tak? Ja was nakłaniam do tego, żebyście zmienili swoje życie według swoich wysiłków, według swoich starań. Ja was symbolicznie oczyszczam do tego, żeby pokazać, że wy chcecie prostować te ścieżki dla Pana Boga. Natomiast po mnie przychodzi ten, który da zupełnie nową jakość. Że to przyjście właśnie będzie dawało moc Ducha Świętego. Będzie chrztem w ogniu, będzie chrztem w mocy, będzie chrztem w rzeczach i sprawach, których sobie nawet nie wyobrażacie. Więc ta z jednej strony niecierpliwość, to napięcie, które jest w tej liturgii słowa, jakoś też dzisiaj się we mnie odzywa, że ja sam też często jestem niecierpliwy i wtedy tracę nadzieję tak naprawdę, że mam tylko jakąś, no, daję granicę pewną Panu Bogu. Do tej pory możesz przyjść, tak? A jak potem, to ja już potem, no nie, robię po swojemu, tak? Ja się zajmę swoje, to zrobię to po swojemu, tak? Abraham nawet, zobaczcie, miał też obietnicę daną potomka Izaaka, ale kiedy się spełnienie obietnicy nie spełniało, no to nawet z Sarą zaczęli kombinować, no to może to będziesz miał z tej niewolnicy Hagar, może to o taką chodzi, tak? Jakby umniejszanie tej roli Pana Boga przez tą naszą taką niecierpliwość i w gruncie rzeczy brak zaufania. A ten Izajasz bardzo mocno pokazuje, wtedy, kiedy paradoksalnie jest najciemniej, wtedy paradoksalnie zaczyna działać Pan Bóg. Tak? Że często właśnie ta granica jest punktem zwrotnym w naszym życiu, że wtedy już wiemy, że to nie my po naszemu będziemy kombinować, nie naszymi siłami, ale dopiero wtedy Pan Bóg może wejść, bo my się wtedy poddajemy tak naprawdę. Zdaje się nam, że już nie mamy siły, nie mamy mocy i Pan Bóg tego nie robi, żeby nas, <clears throat> że się tak wyrażę, wykończyć, tak? Czy wypróbować, ale dlatego, żeby przygotować jak najpełniej, największą liczbę osób. Także to dzisiaj w tym czekaniu adwentowym jakoś mnie mocno porusza i widzę, że jest też takim prostowaniem ścieżek. Właśnie to główne zaufanie, nawet w poczuciu tego, że to Pan Bóg się ociąga, choć to jest zawsze właśnie mylne wrażenie, że to my potrzebujemy do tego dorosnąć, to my potrzebujemy się nawrócić, to o czym mówiłeś, zmienić nasze myślenie. Niech się zatem tak stanie.
Amen.
Amen. Moi kochani,
Zachęcamy w ogóle do dzielenia w komentarzach, też jak dzisiaj was słowo.
ja to chciałem powiedzieć teraz. No ale to...
Halo, bo ja cię nie słyszałem teraz.
Dobrze, mów, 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 mów.
Okej. No więc zachęcam jeszcze raz, można się dzielić w komentarzach słowem. I w ogóle taka rozkmina.
To ja chętnie się podzielę, to ja chętnie teraz się podzielę. Ale a mogę na wizji, czy muszę w komentarzu?
Aha, bo ja chciałem się jedną rzecz powiedzieć.
To ty powiedz na wizji, ale jeszcze mam jedną rozkminę taką językową, bo Bartek użył tego słowa, które było w czytaniu, ten gościniec.
No.
Wy wiedzieliście wcześniej, że to jest gościniec?
Mhm.
Nie wiem.
Nie.
Bo ja wam powiem, że ja to słowo rozkminiłem dopiero jak zacząłem czytać Władcę Pierścieni, bo mi gościniec kojarzył w ogóle, wiecie, gościniec w takim sensie jakaś gospoda, nie?
No. Mhm.
Mówię, ale oni wszędzie się tam był motyw, jechali przez gościniec i potem gdzieś tam to tak odkryłem, nie? Że to jest ten główny szlak, ta taka główna droga, która prowadziła do jakiegoś państwa, miasta, krainy. No, to tak na marginesie mi się tak skojarzyło gościńca.
Mhm.
No chyba, że wiedzieli.
Czy ja mogę już? Mogę słówko?
W spokoju.
Do zalogu.
Więc słowo będzie spokoju.
Spokoju. Spokoju, spokoju.
Bardzo też jeszcze raz zachęcamy do tego, żebyście też pisali wasze doświadczenie dzisiejszego słowa. Myślę, że wynosimy je też z liturgii, na której mogliśmy być. I słowo dzisiaj jest obfite i jest o czym dzisiaj myśleć i o czym rozważać. Także serdecznie słuchajcie, nasi mili goście, a ich was jest około mnóstwo dzisiaj. Chyba ta wieczorowa pora wszystkim sprzyja. Dobrze, że z nami jesteście i że postanowiliście spędzić ten wieczór właśnie pochylając się też nad Słowem Bożym. Ale może ja już uciekam do tego, co chcę dzisiaj powiedzieć. Chciałbym dzisiaj zatrzymać się gruntownie nad proroctwem, nad Izajaszem. Tutaj może on chyba najbardziej dzisiaj nas prowadzi, ale mnie też on jakoś tak mnie mocno dzisiaj też doświadcza, szczególnie te pierwsze słowa. Pocieszcie, pocieszcie mój lud, nie? Że jest takie bardzo silne wezwanie do tego, żeby pocieszać, żeby nieść konkretną radość. Fajnie, że powiedzieliście o środowisku życia tamtejszych Izraelitów, że znajdowali się w niewoli, że już byli nią naprawdę utrudzeni i że dzisiaj pada właśnie takie słowo Izraela. Ale to, co dalej tam pada, to jest też istotne, że Izajasz ma ogłosić Izraelowi, że jakby grzechy zostały odpuszczone i że mają powód do radości i on właśnie jest związany z tym, że grzechy zostały odpuszczone, że pokuta została dopełniona. Ja sobie tak pomyślałem, patrząc też w historię mojego doświadczenia relacji z Panem Bogiem, że długo sobie też nie potrafiłem pewnych rzeczy, pewnych grzechów też przebaczyć i to powodowało taki mój smutek w życiu duchowym, że nie docierała do mnie do końca dobra nowina o tym, że grzech został zmazany, że grzech został odpuszczony. Nie, że nie wierzyłem, że Bóg mi nie odpuszcza grzechu, ale że do mojego serca jeszcze to nie dotarło.
I powiem wam szczerze, że uważam, że ważnym elementem w życiu duchowym jest uznanie w sobie tego, że Bóg mi rzeczywiście odpuścił grzechy. I to powoduje we mnie radość. I tak często mi się wydaje, że to mogłoby być dla mnie, przynajmniej może na ten adwent, jest jeszcze takim wejściem właśnie, co to znaczy przygotować drogę do Panu, prostować ścieżki. No bo przecież, okej, ja czuję się nawrócony, nie? Czuję, że jestem wierzący. No i właśnie może takim etapem mojej wiary jest teraz to, żeby przyjąć głęboko prawdę o tym, że moje grzechy zostały odpuszczone. Ale jeszcze więcej, to mi się bardzo mocno łączy z dzisiejszą Ewangelią. Początek Ewangelii o Jezusie Chrystusie. No to to jest to. Początek Ewangelii, czyli początek dobrej nowiny, ale o kim? O Jezusie. Jezus znaczy słowo Bóg zbawia. Czyli dzisiaj, czyli przyjęcie tego, że Bóg zbawia, jest w jakiś sposób formą wejścia w ogóle, no, przygotowanie tej drogi Panu, nie? Od tego się zaczyna ta Ewangelia, od zaznaczenia osoby Jezusa Chrystusa, nie? Bo my, tak jak fajnie, że mówimy sobie o Izajaszu, fajnie, że sobie mówimy o Janie Chrzcicielu, ale Marek zaczyna od Jezusa Chrystusa, nie? I tak sobie myślę, że my często, słuchajcie, zaczynamy nie od tej osoby, od której powinniśmy zacząć, ale początkiem naszego nawrócenia, początkiem i w ogóle sensem tego powinna być osoba Jezusa Chrystusa, bo proroctwo wypełnia się na naszych oczach. Bo Jezus nam przynosi radość, Jezus daje nam wolność, Jezus jest tym pasterzem, który ma nas znaleźć. 2 tygodnie temu byliśmy przy tekście, w którym była mowa o dobrym pasterzu, że było proroctwo o tym, że Jezus, że Bóg sam ogłasza, że On znajdzie, On uleczy owce, nie? Bo pasterze zawiedli, nie? Ale dzisiaj w proroctwie, nie wiem, chyba w przekładzie Tysiąclatki tego nie ma, ale w przekładzie tym, ja korzystam z tego pierwszego kościoła, jest: przemówcie kapłani do serca Jeruzalem, dodajcie mu otuchy. To dzisiaj kapłani, pasterze są wezwani do tego, żeby też dodawać otuchy. I myślę, że to jest w ogóle nasza też misja. Przeżywamy Adwent i mamy, słuchajcie, powody do radości. Wiele aspektów naszego życia próbuje nam odbierać powody do radości. Pandemia, która budzi lęk i strach, brak ładu społecznego w naszej ojczyźnie, konflikty na poziomie domu, na poziomie rodziny, na poziomie sąsiadów, przyjaciół, nie? Problemy, nie wiem, związane z pracą. W ogóle jest jakaś taka ciężka atmosfera, nie?
A my słyszymy dzisiaj: pocieszcie, pocieszcie mój lud. Mamy powody do radości. Pierwszym aspektem jest tego właśnie to, że Bóg nam odpuszcza grzechy. I tu trzeba powiedzieć, wow! No i nie ma innej opcji, nie? Proszę ze mnie nie śmiać. Bardzo brzydko. Bardzo brzydko, panowie robią, tak?
To jest piękny
Nie,
Ja powody do radości mówię, a oni, widzicie, to jest właśnie, to są koledzy, zawsze cię wykpią.
uśmiech do ciebie.
Ty ich nie wykpisz na wizji, absolutnie, ale <laughs> oni tak, się adwent skończy, zobaczycie.
ja się ucieszyłem.
I to powód do radości są, i to jest dzisiaj dla mnie też sednem tej Ewangelii, nie? I wiecie, kuchnia, my śpiewamy te Alleluja w kościele, nie? I tak sobie już dłużej to myślę, nie? To Alleluja jest takie, że już mi Alleluja, nie, że no po prostu jest, mało tam jest radości, nie? A ostatnio Julka taka, wiecie, na balkonie dwa razy była, nie wiem, czterolatka chyba, nie? Jak zaśpiewała Alleluja, to przekrzyczała mnie w mikrofonie, nie? No, to było Alleluja radosne. Oczywiście może nie miała tej świadomości, jej się podoba ten śpiew, nie? Mama ją tam uciszała, nie? Słuchajcie, radość trzeba wypowiedzieć. I chciałbym za was zaprosić do tego, żebyście dzisiaj szli spać z taką ogromną nadzieją o tym, że naprawdę mamy Boga, który nas pociesza. Że my mamy powód do radości i nikt nam ich nie odbierze, bo to się już dokonało. I to trzeba mocno dzisiaj powiedzieć. Coś jeszcze chciałem. Nie wiem, czy ja byłem składny, ale to tyle powiem.
<laughs> O radości było na pewno. O pocieszeniu.
Nie, było składne.
Amen. Tyle?
Amen.
Amen chyba.
No to tak, to będziemy kończyć, słuchajcie, naszą transmisję pomalutku. Chyba
Dzisiaj nam jakoś tak w jakimś takim pośpiechu żyjemy.
tak nam...
Naprawdę dzisiaj poszło.
To się nie zdarzyło, żeby nam tak sprawnie poszło. <laughs>
No, wiecie co, bo się nie rozgadaliśmy
Nie wiem,
No.
dzisiaj, no. Ja też dzisiaj byłem taki skromniejszy.
Chyba żeśmy skutecznie rozgadali słowo, że to tak jakoś... <laughs>
ja się tak zastanawiam, czy tak dobrze to powiedzieliśmy, czy to słowo nas tak mało dzisiaj dotyka, że tak krótko.
Może mocno właśnie, może właśnie.
Słuchajcie, bardzo dziękujemy wam za obecność. Dziękuję, że byliście. Dziękujemy wam za wasze komentarze. Niektórzy jeszcze teraz piszą szczęść Boże, a my już będziemy mówić, słuchajcie, z Panem Bogiem. Jeszcze nie, tak? No słuchajcie, no trzeba się już nam pomału żegnać. Życzyć wam dobrej nocy. 22 dochodzi, słuchajcie. Zaczynamy jutro tydzień pracy. To znaczy może wy <laughs> bardziej, bo akurat my kończymy dzień pracy.
Ale myślę, że nasz też Pan Bóg będzie prowadzić we wszystkim.
Przypominamy też jeszcze o katechezach, te, które ruszyły w Adwencie, na razie w pierwszym tygodniu te startujące. Poniedziałek, środa, piątek, korki z modlitwy, dobre wieści i prezenty z nieba. Także zapraszamy Was do tego, żeby też brać w nich udział. Chcemy krótko i treściwie pokazywać konkretne tematy, które też dla nas są istotne i przekazywać je dalej. Więc zapraszamy do tego, żeby też i na YouTubie, i na Facebooku komentować. Możecie też tam stawiać pytania, jeżeli Wam się coś skojarzy w danym temacie, też do tego zachęcamy, bo chcemy też w tych katechezach odpowiadać tak naprawdę na Wasze pytania, na Wasze potrzeby i tym się dzielić, co jest naszą radością.
<laughs> Na pewno? No dobra.
Czy my za tydzień w jakimś różu wyskoczymy? Bo mamy niewiele audycji.
Prowokacja.
<laughs> Tak prowokacyjnie to.
Niedziela radości, tak?
No.
Jak mówią, prawdziwy mężczyzna różu się nie boi, więc
Tak. Już odświeżamy różowe ornaty i stuły na przyszłą niedzielę.
dobrze.
Przeżyjemy to. <laughs> Przeżyjemy.
Pomódlmy się jeszcze na koniec, na dobrą noc, na cały nadchodzący tydzień, właśnie by nam siły nie opadły, by pocieszenie, które niesie nam dobra nowina, było trwale w naszych sercach i właśnie rozpogadzało je, nawet wtedy, kiedy zewnętrznie, nawet w jakiś sposób trudno, niecierpliwość bierze górę.
Przeżyjemy róż.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, w tej modlitwie wieczornej chcemy Ci przede wszystkim dzisiaj dziękować. Dziękować za dar zbawienia w Twojej osobie, za tym, że to, co jest największą naszą bolączką, trudem i problemem, czyli nasz grzech, jest w Tobie rozwiązane i że to rozwiązanie dajesz hojnie, cierpliwie, nieustannie, że jesteś gotowy do tego, aby przebaczać nam grzechy, że jesteś tym, który właśnie pragnie nieść nam pocieszenie, że w Tobie znajduje nasze serce pokój i spełnienie, radość i doświadczenie tego, że właśnie mamy Boga, który kocha, który nigdy z nas nie rezygnuje i pragnie nas wyprowadzać z każdej możliwej niewoli, aby nasze życie doświadczało pełni, pokoju i radości. Tobie chwała na wieki. Chwała Ojcu i Synowi
I Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
i na wieki wieków. Amen.
Ostatnie ogłoszenie jeszcze. Tydzień temu miał miejsce live dotyczący tematu odnajdywania swojego kształtu, tak, swojego powołania, swojego miejsca.
Kształt.
Serdecznie zapraszamy też jeszcze do księgarni Przystanku Jezus, gdzie można też właśnie tę książkę Kształt nabyć. Wiemy, że wielu z Was na pewno dostało w drodze mailowej też ten poradnik. Jeszcze więcej materiałów i wiadomości jest właśnie w książce, dlatego zapraszamy, zachęcamy.
Poradnika też zachęcamy.
Jutro czy dzisiaj już ruszyła promocyjna cena właśnie w księgarni, także też może to dobry pomysł na jakiś prezent albo właśnie inwestycje w siebie. Także serdecznie zapraszam.
Poradnik jest za darmo, można pobierać, czytać, także zamawiać.
Wyślę rękę.
Dobrze. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego, dobrej nocy, nowego tygodnia, choć pełnego obowiązków, to właśnie pełnego radości i spełnienia.
Machamy już.
Wszystkiego dobrego.
I w różu. Pa.
Było błogosławieństwo?
Nie.
Nie. To błogosław.
Pan z wami. <laughs> Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Amen.
To teraz można machać, jak w familiadzie. Machamy. Pa, pa.
Pa, pa, pa.
<laughs> Pa.